Pszczoły, fajne owady. Co by się stało, gdyby pszczoły wyginęły? No, byłoby bardzo źle. Pszczoły odpowiadają za rozmnażanie jakichś 70% roślin, warzyw, owoców, orzechów. No bez pszczół to jabłca byście sobie nie zjedli. Świat bez owoców byłby oczywiście światem bardzo smutnym, jednak pszczoły odpowiadają również za rośliny, które służą do produkcji paszy. Jeżeli tych roślin by nie było, nie byłoby paszy, no i hodowla zwierząt by podupadła, a bez hodowli krów na przykład nie mielibyśmy mleka, a bez mleka nie byłoby sera, a bez sera nie byłoby sera. No i tutaj rodzi się naprawdę poważny problem. Ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić świata bez sera. Ser musi być, no bo inaczej, no sorry, ale musi.
Bo ser musi być.
Poza tym, gdyby nie jedna pszczoła, nie byłoby tego super śmiesznego glitcha, o którym wam zaraz opowiem. To znaczy, wiecie, ja mówię śmieszne z naszej perspektywy, bo dla deweloperów był to prawdopodobnie koszmar, tym bardziej, że problem był, no, <laughs> absurdalny. Pamiętacie otwarcie Skyrima? Prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalne ze wszystkich otwarć serii The Elder Scrolls. Budzisz się, a naprzeciwko ciebie siedzi Chris Hemsworth. Okazuje się, że bohater budzi się na takiej dorożce śmierci, co go wiezie na ścięcie. Los nie do pozazdroszczenia. No chyba, że w pewnym momencie wóz zacznie bardzo się trząść i wystrzeli w powietrze, ratując bohatera przed śmiercią. Jak możecie się domyślić, nie tak miało się stać. Wóz nie jest na szynach, jak to często w takich sekwencjach bywa. Jest w pełni symulowany, tak więc reaguje na inne obiekty w grze. To ma być coś, co buduje imersję. I w jednym z twitterowych wątków były pracownik Bethesdy wspomina, że w trakcie testów w pewnym momencie wózek zaczął zachowywać się dziwnie. Zaczął się trząść i strzelał w powietrze. Za każdym razem. I za cholerę nikt nie wiedział, o co chodzi. Dlaczego tak się dzieje? Jasne, na przestrzeni setek testów pojawiły się błędy z kolizją, jednak zazwyczaj można było je jakoś wyłapać. Tym razem jednak był problem i przyczyną całego zamieszania była pszczoła, gierkowy robaczek. Skąd wzięła się ta pszczoła? No cóż, w grze jest taki quest, który wymaga złapania pszczoły i stworzenia z niej mikstury. Z jakiegoś jednak powodu tej pszczoły nie można było złapać, podnieść, no generalnie bug, który uniemożliwiał wykonanie questa. Błąd został naprawiony przez nałożenie na pszczoły jakiegoś typu kolizji, jednak to nie tylko sprawiło, że mogą zostać podniesione, ale również mogły uderzać w inne obiekty. Deweloper opisuje ją jako obiekt nie do ruszenia, czyli w momencie, w którym wózek trafiał na pszczołę, musiał ustąpić. Pszczoła była jak ze spiżu. Błąd absurdalny, śmieszny, ale wiele osób, które w tym twitterowym wątku się wypowiadały, wskazywały na to, że takie właśnie jest tworzenie gier.
Kiedy gracze mówią naprawcie to, no często nie jest to takie proste. Żeby wiedzieć, co się zepsuło, trzeba ten błąd w jakiś sposób odtworzyć, czyli spełnić szereg warunków, by ten błąd się pojawił ponownie. Czasem jest to proste, czasem praktycznie niewykonalne. Twórcy pierwszego Black and White na przykład nie mieli pojęcia, co powoduje wyciek pamięci w grze. Do końca nie byli w stanie tego ustalić, więc wypuścili grę w trybie, który cały czas monitoruje pamięć. Jeżeli pamięć zaczynała wyciekać, zaczynało jej brakować, gra robiła automatyczny zapis i się wyłączała. Przy błędach, których nie da się odtworzyć albo ustalić, co je powoduje, konieczne jest często przebudowanie całego systemu. Tak było w przypadku pierwszego Dungeon Keepera. Okazało się, że w pierwszym poziomie sztuczna inteligencja miała 50% szans na to, że podda się po 30 sekundach. Nie wiadomo było, co go powoduje, więc napisano system praktycznie od początku, w weekend i wydano w ramach patcha. Czasami w grę wchodzi czynnik ludzki, jakiś przypadek, jakaś nieuwaga, no roztrzepanie, no co zrobić. W trakcie prac nad kodem sieciowym do gry Age of Mythology jeden z deweloperów przez przypadek dodał linijkę, która sprawiała, że kod działał strasznie wolno. Osoba odpowiedzialna za ten kod spędziła tydzień próbując ustalić, dlaczego jej kod nagle bardzo zwolnił. Inny przykład? Proszę bardzo. Na Steamie możecie pograć w grę Unexplored. To taki stylizowany roguelite, który najpierw był w Early Accessie, a po czasie został wypuszczony w pełnej wersji. Jednak ta pełna wersja wcale nie była taka pełna, wręcz przeciwnie, brakowało w niej jednego bardzo ważnego elementu. Otóż ku zaskoczeniu graczy, którzy wcześniej grali w Unexplored we wczesnym dostępie, z gry nagle zniknęli wszyscy bossowie, poza ostatnim, czyli jakichś 50 przeciwników. Gdzie się podzieli? Ano zniknęli przez nieuwagę twórców, którzy zaprogramowali wartość generowanych bossów na 0. Błąd został naprawiony po tym, jak jeden z graczy zwrócił uwagę twórcom, że sorry, ale nie ma bossów, a byli. Twórcy znaleźli źródło problemu, a gracze mogli radować się mordowaniem większych przeciwników. Po drugiej stronie spektrum mamy glitch, który sprawił, że przeciwników w jednym miejscu niespodziewanie znalazło się zbyt wielu. John Szymański pracuje nad survival horrorem My Friendly Neighborhood. Oczywiście tytuł jest przewrotny, bo to sąsiedztwo wcale przyjazne nie jest. Podobnie jak lokacje rodem z ulicy Sezamkowej. O przeciwnikach nawet nie wspominam, no popatrzcie na tego dzioda. Tak czy inaczej, w pewnym momencie Szymański natrafił na glitcha, który sprawił, że gra przez moment stała się prawdopodobnie najstraszniejszą obok diabła piszczałki rzeczą, jaką kiedykolwiek stworzono na potrzeby dzieła kultury. To jest Emmet, jeden z przeciwników gry. Szymański próbował umieścić kilku w korytarzu, jednak system spawnów sprawił, że zgrupował wszystkich naraz w jednym miejscu, a deweloper nie był tego świadomy. W momencie, w którym broń strzeliła, zareagowali wszyscy. Ten błąd jest tak przerażający, że deweloper stwierdził, że musi znaleźć się w grze w jakiejś postaci.
Natomiast błąd, o którym teraz opowiem, doskonale nadaje się na jakiś film, książkę albo grę komputerową. W trakcie testów gry Madden 2003, czyli wirtualnego futbolu amerykańskiego, doszło do osobliwego zdarzenia. Po uruchomieniu meczu wszystko pozornie było na swoim miejscu. Były trybuny, była murawa, były bramki, była piłka. Brakowało tylko jednego drobnego elementu – zawodników. Gdzie się podzieli? Nie załadowali się, tekstury się nie wgrały, brakło modelów. No nic z tych rzeczy. Zawodnicy na boisku byli cały czas, tylko bardzo mali, w środku piłki. Jakiś glitch sprawił, że futboliści pojawili się jako tycie hipki w środku futbolowej piłki. Ponoć podobny bug pojawił się kiedyś w jednej z odsłon FIFA. Na boisku pojawiali się bardzo malutcy piłkarze. Kochanie, zmniejszyłem zawodników i są w piłce. No kapitalny, kapitalny temat na film. Steven Spielberg, Guillermo del Toro i wszyscy wy, Scorsese. Proszę, macie pomysł na film. Kochanie, zmniejszyłem futbolowych zawodników i są w piłce teraz. Ci piłkarze się jednak odnaleźli, czego nie można powiedzieć o znikających animacjach walki w grze Assassin's Creed 2. Charles Randall, który pracował nad grą Ubisoftu, nie mógł rozwiązać problemu znikających animacji w trakcie walki. Po prostu czasem pojawiał się problem, który wyglądał tak, jakby wkład gracza, czyli wykonanie konkretnej akcji, nie było opatrzone animacją. Był to rzadki błąd i trudny do odtworzenia. Coś jednak trzeba było zrobić. Randall nigdy nie dotarł do przyczyny błędu. Sprawił jednak, że jeżeli pojawiał się ten błąd, to gra automatycznie ładowała następną animację. Tak więc jeżeli czasem macie wrażenie, że w walkach w Assassin's Creed 2 brakuje animacjom synchronizacji, to znaczy, że natrafiliście na tego buga, który nie tyle został naprawiony, co raczej sklejony taśmą klejącą. Niekiedy w trakcie produkcji pojawią się problemy, które pod błędy podpiąć nie możemy. Niemniej źródło tych problemów często jest trudne do wykrycia, no i może przysporzyć o dosyć spory ból głowy. Jak na przykład straszliwe spadki klatek na sekundę. Tak stało się w trakcie tworzenia gry Ultima Ascension. W tej grze gracz ma własny dom i w pewnym momencie produkcji gry wejście do domu powodowało potworne spadki FPS-ów. I nikt nie miał pojęcia, co się stało. Oczywiście po jakimś czasie prawda wyszła na jaw. Okazało się, że jeden z artystów pracujących nad domem głównego bohatera stwierdził, że konieczny jest jeden element – statek w butelce stojący na półce. Problem w tym, że był to statek składający się z tysięcy poligonów, coś czego gra nie była w stanie przetworzyć w taki sposób, by płynnie działać. Czasami natomiast rzeczy są naprawiane na zasadzie nieważne jak działa, ważne, że działa, po cholerę drążyć. Tak było w przypadku gry Dead Space. Jak wspomina jeden z twórców 2 tygodnie przed tak zwanym content lockiem, czyli terminem, w którym nowe rzeczy nie będą dodawane do gry, zespół natrafił na buga, który wywalał produkcję w trakcie koszykówkowej minigierki. Był to dosyć kłopotliwy glitch, bo dostał łatkę low repro, czyli takiego, którego szansa na odtworzenie jest niewielka. Takie błędy naprawić znacznie trudniej. Deweloper przepisał więc skrypt, a resztę, jak to określa, zhakował za pomocą kodu audiogry. Zadziałało. Nie wiadomo jak, ani dlaczego, ale zadziałało.
Takie ciężkie do odtworzenia błędy potrafią być koszmarem. I tak było w przypadku pierwszej części Star Wars The Force Unleashed. To znaczy, był to bug, który można było odtworzyć w 100%, tylko trzeba było spełnić określoną listę warunków. Tego konkretnego glitcha odkryto na kilka tygodni przed wysłaniem gry do Nintendo, a wysyłano do Nintendo dlatego, że była to wersja na Wii. Bug pojawiał się tylko wtedy, gdy grało się w wersji testowej gry. Dodatkowo tylko wtedy, gdy grało się na fizycznej kopii gry, nie na jej obrazie. Dodatkowo tylko w wersji dla Wielkiej Brytanii, ale to nie wszystko, oczywiście, że nie. Bug pojawiał się tylko wtedy, gdy grę rozpoczęło się od początku i dochodziło do cutscenki, która pojawiała się mniej więcej 8 godzin od rozpoczęcia. Aha, i trzeba było jeszcze do tego momentu dojść w jednym posiedzeniu. Jeżeli spełniło się te plus kilka innych warunków, gra wywalała się za każdym razem. A jednym z tych dodatkowych kilku warunków była konieczność grania po niemiecku. Okazało się, że ten błąd był spowodowany przez 1 bajt pamięci. Jeżeli ten bajt miał wartość inną niż 0, no to wszystko było w porządku. Jeżeli natomiast było to 0, no to wtedy wywalało. W trakcie produkcji gry zmiana w jednym miejscu może prowadzić do zmiany w drugim, pozornie niezwiązanym z tym pierwszym. I tak było w trakcie tworzenia gry Outcast z 1999 roku, gdy twórcy zmienili indeks, na którym wypisane były wszystkie przedmioty dostępne w grze. I niby wszystko działało, tylko że te zmiany wpłynęły również na drzwi. Te nagle stały się przedmiotami, które mogą być przenoszone przez postacie poboczne. Świat gry został więc zapełniony NPC-ami, którzy po prostu podnosili i chodzili z drzwiami. Część z tych błędów, glitchy czy też sytuacji, które do nich doprowadziły, mogą wydawać nam się absurdalnie zabawne. Niemniej trzeba pamiętać, że są to momenty, w których deweloperzy zachodzą w głowę, co się dzieje, stresują się, zjadają paznokcie, czy robią inne dziwne rzeczy, ponieważ powoli zaczynają popadać obłęd. Tak więc moim wnioskiem byłoby to, żebyśmy mieli trochę więcej dla nich wyrozumiałości. Niemniej oczywiście życzę każdemu deweloperowi jak najmniej glitchy. Chociaż gdyby nie glitche, no to nie powstawałyby takie fajne materiały jak chociażby Liczę na glitche. Ej, Szymon! Kiedy nowe Liczę na glitche? No chyba ty!